Tak jeszcze w, w ramach wstępu powiem, że każdy z nas tu obecnych albo tych, którzy kiedyś na to trafią, w jakiś sposób rozwija się duchowo. Widzimy i czujemy coraz więcej, ale by w pełni doświadczać boskiej miłości, należy uzdrowić przede wszystkim siebie samego. Do naszych najważniejszych zadań tu na ziemi należy pokojowe współżycie z innymi ludźmi, z czym większość z nas ma kłopoty. Rzadko zdarza się, byśmy nie byli na kogoś źli lub się złościli. Na czyjeś jakieś poczynania, na jakieś rozmowy. W związku z tym będzie ten pokój, abyśmy sobie yy, też uzdrowili nasze relacje z innymi ludźmi, ale też samymi ze sobą. Yy, w życiu jest tak, że wina nigdy nie tkwi po jednej stronie i każdy powinien troszkę ustąpić, by dobrze się zaczęło dziać. Jako że my pracujemy na wyższym poziomie duchowym i pierwsi wyciągamy rękę do zgody i dobrego współżycia, to w życiu fizycznym, ziemskim osoba, z którą będziemy pracowali nad uzdrowieniem relacji, pierwsza podejmie próbę pojednania. Yy, Bardzo mi się podoba ta technika pokoju harmonii z książki Dar Uzdrawiania, wymyślona przez Geralda Lee, którą właśnie teraz zamierzam Wam przedstawić. O niej też będziemy mówić później, gdy będziemy przerabiać tą książkę. Ta technika jest troszkę przeze mnie zmodyfikowana zgodnie z tym, jak praktykuję. Ważne, by wizualizować tę technikę raz, dwa razy dziennie, aż odczujesz efekty. Czyli zawsze znaleźć tą chwilę, żeby to sobie wyobrazić, tak? Aż poczujesz efekty tej, tego działania. No więc, moi kochani, przechodzimy już do naszej wizualizacji i nie jest ważne, czy potrafisz sobie to wyobrazić, czy nie. Ważne, by poczuć. No więc co, jeżeli ktoś chce, może mieć zapaloną świeczkę, nie musi. Kto chce, zamyka oczy, kto nie, nie musi. Możecie patrzeć przed siebie, możecie patrzeć w płomień świecy i zaczynamy, czyli zaczynamy spokojnie oddychać. Musimy uspokoić swój umysł. W pewien sposób go uśpić. Bierzemy wdech i wydech.
Głęboki. I jeszcze raz wdech i wydech. Oddychamy pomału, spokojnie, równo, miarowo. Jeszcze jakieś myśli nam się mogą błąkać, bo to normalne, zanim się wyciszymy. Nie przejmujcie się tymi myślami i zacznijcie jeszcze raz te nasze oddychy. Wdech, jam, wydech jest. Możecie sobie puścić cichą muzyczkę, jeżeli ktoś chce, która go tam gdzieś w jakiś sposób nastraja, dodaje wibracji. Wdech i wydech. Rozluźniamy ciało, skupiamy się na oddychaniu. Oddychamy spokojnie, pomału. Wsłuchujemy się w rytm naszego oddechu. Pobieramy jasne powietrze wdychając, wydychamy ciemne, aż do czasu, gdy będzie nam wychodzić też jasne powietrze. Oczyszczamy się z całego dnia, z tego, co żeśmy czytali, oglądali, słuchali, rozmawiali. Bierzemy wdech i wydech. Równo, spokojnie, miarowo. Kto chce, może położyć sobie rękę na sercu, żeby czuć, jak ono bije. I bierzemy wdech i wydech. Dla niektórych z Was polecam, którym to będzie wygodne, położyć dłonie otwarte do góry, tak jakbyśmy nastawiali, nie wiem, jak nieraz się mówi na żebranie, tak, ręce. W ten sposób przyciągamy do siebie tą energię. Wdychamy powietrze i wydychamy. Oddychamy, rozluźniamy się. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wyciszamy się, luzujemy, opuszczamy, niech nasze ciało swobodne będzie. Wpatrujemy się niektórzy w płomień świecy, inni w zamknięte ogniki w naszych oczach. Wdech i wydech. I przy tym oddychaniu wyobraźcie sobie pokój. Taki zwykły pokój. Taki zwykły, a jednak ciut niezwykły. Zbudujcie pokój swoich marzeń. Może to być zwykłe pomieszczenie, bez szczegółów. Zwykły pokój. Lub pokój z firankami, łóżkiem, jakimiś bibelotami. Budujcie go w myślach. Wybierajcie kolory. Twórzcie, twórzcie swoje miejsce mocy. To nie musi być pokój. To może być grota, szałas. Jakiekolwiek miejsce, które jesteście w stanie zapełnić energią. Więc nie może być to przestrzeń otwarta.
Ta przestrzeń może mieć, ten, ten, ta przestrzeń może mieć potem jakieś drzwi, które otworzycie na całą szerokość, żeby zjednoczyć się z naturą, ale ma mieć możliwość zamykania i w tej chwili ma być zamknięta przestrzeń. Grota na przykład osłonięta jakąś, nie wiem, wodospadem, który w pewien sposób jest zamknięta ta grota, tak? Więc przestrzeń zamknięta, pokój, pokój marzeń. To, co sobie wyobrazicie, daję wam chwilę czasu na umeblowanie, zbudowanie przestrzeni takiej, w której możecie czuć się cudownie. Zbudujcie go, zbudujcie swój pokój marzeń.
Część z Was miała już wcześniej swoje pokoje, więc myślę, że teraz je posprzątała, odświeżyła, wywietrzyła. A część z Was ma już swoje pokoje gotowe. W pewien sposób zawsze będziecie do nich wracać, tak jak była mowa. I zawsze możecie coś dodawać do tego pokoju swojego, albo odejmować, jeśli jest za dużo. W jakiś sposób już macie zarys pokoju gotowy, przynajmniej jest bryła. To teraz, moi kochani, siadamy w tych pokojach wygodnie i prosimy Ojca, Boga, Wyższy Absolut, siłę sprawczą, zależy jak to nazywacie, Ojca, Matkę, prosimy, by napełnił go uzdrawiającą energią, energią taką harmonijną, równowagą, zdrowiem, szczęściem i miłością. I zobacz, jak twój pokój się zapełnia tą cudowną energią, kojącą, uzdrawiającą, miłosną, uspokajającą. Zobacz, jak zapełnia się aż po sufit. Oddychaj nią i poczuj spokój we własnej przestrzeni serca. Daję Ci czas, żebyś napełnił tą energią całość po sufit i pooddychał nią, żeby przede wszystkim oczyścić siebie i pogodzić się ze sobą. Napełniaj i oddychaj.
Bóg ciebie miłuje i obdarza czystą, bezwarunkową miłością. A że ty jesteś stworzony na podobieństwo Jego, sam też możesz obdarzać czystą, niezmąconą, bezwarunkową miłością. Myślę, że już czujesz ten stan uniesienia, kochania, miłości, więc zaproś do swego pokoju osobę, z którą masz konflikt, z zamiarem obdarowania jej pozytywnymi, harmonijnymi wibracjami. To może być ktoś, kto ci nawet zrobił jakąś małą krzywdę, może sam nawet o tym nie wiedzieć, ale zaproś tę osobę do środka, żeby obdarować ją pozytywnymi wibracjami. Zobaczysz, jak ta osoba zaczyna oddychać tą energią, jak jej czoło się wygładza, napięcie opada. Zaczyna się ona uśmiechać, czuje błogość, spokój, radość, harmonię. Chłonie ją całą sobą i chce coraz więcej tej energii i więcej. Więc dawaj jej tą energię. Ten pokój się samoistnie napełnia, energii nie braknie. Zobacz, jak podchodzi do ciebie, wyciąga rękę na znak przyjaźni i mówi, że jest gotowa naprawić wasze stosunki. Niech pozytywne odczucia z tej sceny skrystalizują się teraz w twoim umyśle. Niech nabiorą obrazu, żebyś to mógł zobaczyć. Jak to zobaczysz i poczujesz, to odetnij tę osobę od tej energii, pożegnaj się z nią, odeślij z tego pokoju i ze swego umysłu. Przestań o niej myśleć, zapomnij o niej i wypuść ją. Daję ci teraz czas, byś mógł popracować właśnie z tą osobą, może jeszcze jakąś drugą, trzecią. Zobaczymy, na ile ci czasu starczy. Daję ci czas na to właśnie.
W takim pokoju możesz umieszczać wszystkie osoby, także skłóconych znajomych, by nawzajem się pogodzili, czy jakieś stresowe sytuacje skonfliktowanych ludzi, czy to się dzieją w pracy, czy po prostu wiesz o nich. Nie zawsze wszyscy się pogodzą, ale chłonąc tą pozytywną energię, uspokoją się, wyciszą, przestaną skakać sobie do oczu i ruszą ku swojemu własnemu szczęściu. Tak jak ty i osoby, które do tego pokoju zapraszasz. Taka troszkę inna technika uzdrawiania. Teraz posiedź chwilkę w swoim pokoju mocy i harmonii. Nasyć się jego wibracjami, całkiem sam. A kiedy poczujesz wewnętrzny spokój, wrócisz do fizycznej rzeczywistości. Na tą chwilę daję Ci jeszcze czas, byś się sam, sama uzdrowił. Uzdrowił wszelkie swoje niepokoje. Tam, gdzie widzisz problemy, pokażą Ci się ścieżki rozwiązania. Jeśli jesteś chory, zobaczysz pozytywną energię, która Ciebie owija, uzdrawia. To Twój pokój, Twoja moc. Więc bardzo proszę, Pooddychaj tym wszystkim. Uzdrów siebie, dodaj sobie sił. W to miejsce mocy zawsze możesz wchodzić, napełnić tą pozytywną energią uzdrawiania i ładować siebie w najtrudniejszych momentach. To tam ta energia jest skumulowana dla ciebie, kiedy nie masz siły jej pobrać znikąd. Ona tam jest i na ciebie czeka. Zawsze możesz do niej sięgnąć. Nie zapominaj o tym. Na początek warto wchodzić tu codziennie. To tu zawsze znajdziesz rozwiązanie. Wejdź i wyluzuj. W takich momentach mój pokój ma szklany taras. Rozsuwam go i wychodzę. I biegam po pięknej dżungli, boso, i chłonę śpiew ptaków, serce bijącej Matki Ziemi, kąpam się we wodospadzie. Przybiegam z powrotem do pokoju, oddycham pełną piersią i wracam do swojego fizycznego ciała. Kto chce, niech pozostanie jeszcze w pokoju, a kto już się nasycił, uzdrowił, może wracać do tu i teraz. Ja na dzisiaj skończyłam i życzę Wam, byście się zawsze w tym miejscu doładowywali, rozwiązywali problemy, odnajdywali siebie.
w tym właśnie miejscu, w przestrzeni własnej serca, w przestrzeni swojego pokoju. Wszystkiego dobrego, kochani, i ja dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.